Ej! Wszyscy! O, o, ej. Słyszałem rzeczy, których nie chciałbym widzieć, a widziałem rzeczy, o których nie chciałbym słyszeć. Tracę wzrok, moje prawe oko szuka ucieczki. Całe ciało cierpi, powoli tracę też nerwy. Padłbym, umarł, gdybym nagle ją stracił. Wstałbym, znowu upadł, gdybym później ją zobaczył gdzieś. Tracę oddech, daj procent, na ladę muszę znowu rzucać dronę. Ten sam odruch, inny dzień, czyżbym miał się przyzwyczaić? Pytam się, bo nie chcę z tym żyć i tym się martwić, rozumiecie mnie? Kurwa mać, bez przesady zachowujecie się, jakbyście grali z niewidomym w karty. To nieprawda, to wszystko kłamstwa i łudzę się, czuję, że prawda nie jest martwa. Odnajdę wszystkie brakujące części układanki, zanim zacznę tracić grząski grunt pod nogami. Tak, ej. Raz, dwa. Miałem siłę, miałem siłę, miałem, bo trwało to chwilę. Teraz odczuwam jej przypływ, tylko gdy jesteś przy mnie. Czasem mam dosyć, nie chcę nawet widzieć jutra. Tracę rachubę, tydzień mija mi jak pół dnia. Mój rap, moje ja, możliwe, że tracę czas. Spójrz w niebo dziś w nocy, policzę wszystkie z gwiazd. Spójrz jeszcze raz, tam tylko ty i ja, wiesz. Chyba jutro znowu dopadnie nas deszcz łez. Zdradliwa ciemność ogranicza widoczność. A talerze na balkonach chcą maskować ich samotność. Ja tracę tusz, razem z nim całe zeszyty. Tym samym karczuję lasy,
Wręcz słabej psychiki.
Powiedz mi, co o mnie myślisz, nie wymagam szczerości. Nie odważysz się spojrzeć mi głęboko w oczy. Mam nadzieję, że będziesz w stanie zmienić coś, bo nie martwił się, że niedługo stracę głos. Ej, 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 go, o.
Go,
Wasze zdrowie, wasze zdrowie.
O, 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 o.